Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca. Polecam wam, żebyście się modlili, każdy w szczególności, ponieważ każdy wie, o co prosić i co dawać. Umiłowany ludu mego syna, czas jest coraz krótszy i z każdą chwilą jest coraz mniej moich prawdziwych dzieci. Człowiek czuje się Bogiem i objął władzę nad samym człowiekiem, by zniszczyć samego siebie. Bardzo ciężki grzech popełni człowiek. Dzieci, wiecie, co już jest nad ludzkością, a się nie zmieniacie. Dzieci, tyle dano wam poznać, nie po to, by was przerazić, lecz żebyście się przygotowali duchowo, a się nie zmieniacie. Tylko ci, którzy trwają w moim Synu, zachowają zdrowy rozsądek wobec tego, co obraliście sobie jako waszego osobistego Boga, pieniądza. Przylgnęliście do Boga tego świata tak bardzo, że poczujecie się zagubieni bez podpory ekonomicznej. Wobec upadku gospodarki zwrócicie się do tego, co wam zaoferują, i wpadniecie w ręce antychrysta. Mikrochip w ciele moich dzieci jest pieczęcią, by móc kupować i sprzedawać w zamian za utratę życia wiecznego i by móc odczuwać to materialne bezpieczeństwo, do którego tak się przyzwyczailiście. Nie utraćcie swej duszy. Jakże boleje mój syn z tego powodu, jakże boleje mój syn. Ludu mego syna. Po tym jak wszczepią wam mikrochip, opanują wasz umysł. Będą wami zarządzać tak, abyście postępowali zgodnie z tym, co rozkaże wam siła, władza zła. Mój syn nie oferuje wam władzy i potęgi na ziemi i nie oferuje wam dominacji nad waszymi braćmi. Mój syn przelał swą krew za każde z was. Odkupił was od grzechu i podarował wam życie wieczne dla tego, kto go pragnie.
Dzieci mego serca, ziemia mocno się trzęsie. Wiatr wieje tak, jak wcześniej tego nie czynił, a lód spada wśród żaru tropików. Księżyc zabarwia się na czerwono i nie ustają znaki na niebie i na ziemi, a lud mego syna dalej idzie z zasłoniętymi oczami, zanurzony w tym, co banalne, nie otwierając oczu. Moje dzieci tracą wiarę wobec najmniejszego słowa, którego nie jest wygodnie im słuchać albo czytać, ale wzmacniają się tym, co oferuje im duchowa niezależność. Poddajecie się demonowi z taką biernością, że nie rozeznajecie, co dane wydarzenie oznacza na drodze planów ujawnionych wam przeze mnie, waszą matkę. Kościół mego syna się redukuje i tylko ci, którzy rozeznają to, co ma nadejść, będą wiedzieli, co się dzieje z każdym zdarzeniem. Módlcie się i módlcie, rozeznawajcie, przygotowujcie się, zginajcie kolana. Moje matczyne serce jest otwarte, by was przyjąć. Przyjdźcie, wejdźcie do mego serca, a poprowadzę was do mego boskiego Syna. Kocham was, błogosławię, ochraniam. Nie lękajcie się. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia. Nasza Matka ostrzega nas przed usuwaniem się naszych braci z Kościoła jej boskiego Syna. To, co działo się w przeszłości, następuje na naszych oczach. Człowiek obrał sobie fałszywych bogów, wśród nich tego najistotniejszego dla człowieka – pieniądz. Wszyscy o tym wiemy w tej chwili. Gospodarki niebawem upadną. I jak będzie postępował człowiek bez Boga w sercu? Co będzie z tym, kto nie wierzy w Boga? Człowiek chciał zastąpić Boga, ale nigdy mu się to nie uda, ponieważ Bóg jest Bogiem i jest ponad wszystkim. Jednakże przez swą arogancję i pychę ludzkość może doprowadzić do zniszczenia samej siebie.
Widzimy ostrzeżenia dla Nowego Jorku, wystosowane przez ich własny rząd. Czy będzie to, żeby zaniepokoić mieszkańców? Czy też będzie się spełniać to, wobec czego w poprzednich orędziach wezwano nas do bycia czujnymi i przedsiębrania środków przygotowawczych? W tym miejscu należy zaznaczyć, że chodzi tutaj o ostrzeżenie i sposób postępowania na wypadek ataku nuklearnego, który został wydany ostatnio przez władze Nowego Jorku. Koniec noty. Perspektywy są bardzo delikatne również dla nas, którzy w tej chwili walczymy, by utrzymać siebie w woli Bożej. Bardzo trudno jest mierzyć się z zapowiedziami klęski głodu w skali światowej, ale musimy wiedzieć, że jeśli możni tego świata chcą zmniejszyć populację, to to jest właśnie środek, by to osiągnąć. Musimy zarazem myśleć i o tym, że sytuacja się pogarsza z powodu niszczenia upraw przez zły klimat i niepogodę. Jako dzieci Boże musimy zachować wiarę w Bożą pomoc, tak jak się to działo w przeszłości z ludem Bożym, tak będzie się dziać i teraz z Jego ludem. Nie zostanie on porzucony. Tyle mówiono już o pieczęci bestii, o mikrochipie. Tyle stron napisane na jego temat. A nasza matka wskazuje nam, że wielka liczba jej dzieci go przyjmie, by móc kupować i sprzedawać. Bracia, każdy musi walczyć ze swoim własnym wewnętrznym ja i umieścić na szali wagi z jednej strony to, co zaoferuje nam antychryst, a z drugiej osiągnięcie życia wiecznego. Amen. dwa tysiące dwudziesty drugi.